Pańska godność?
Henryk Kowaliszyn.
Henryk Kowaliszyn.
Kowaliszyn.
Kowaliszyn. Okej. I skąd pan do mnie przyjechał?
Panie Piotrze, przyjechałem do pana z Raciborza, miasta Racibórz.
Racibórz. I co pana sprowadza?
Sprowadza mnie problem życiowy, który mnie przerasta. Wykonując swoją działalność gospodarczą w formie taksówki osobowej w 2018 roku przyjechał mężczyzna na rowerze i zawarł ze mną ugodę na wykonanie zlecenia na przewiezienie dokumentów do miasta Bytomia. Podjąłem się tego zlecenia.
Czyli on nie wsiadł, tylko odjechał sobie na rowerze, a zostawił panu co, paczkę?
On nie wsiadł. Tak. Przesyłkę. Była koperta i takie małe pudełko, tak jakby po papierosach zapakowane.
Mhm. A pan nie pytał, co jest w środku?
Nie pytałem, bo to nie stwarzało, mówi, że po prostu on jest tylko, żeby mi przekazać, mówi, ten osoba oczekująca jest w Bytomiu, na Strzelcach Bytomskich, tam są biura notarialne.
I co, i dostarczył pan tą przesyłkę?
Tak, miałem telefon do tego pana i on mi z góry zapłacił, bo rozmawiałem też z tym mężczyzną, który rzekomo czekał na odbiór tej przesyłki. Jak on mówi, jak panu zapłacił, mówi, ma pan za kurs zapłacony, to ja pana oczekuję, proszę jechać. No i jadąc do tego Bytomia, jak byłem przy Halembie w Rudzie Śląskiej, to ten mężczyzna mówił, gdzie pan jest, mówi, bo w dalszym ciągu ja czekam, pod kancelarią pana nie ma. I mówi, że on musi wyjść i poda mi drugi adres. I podał drugi adres w Bytomiu, to była ulica Chełmońskiego 3. I z kolei prosto z tej Rudy Śląskiej, wjeżdżając do Bytomia, udałem się pod ten nowy adres. Przyjechałem, to było osiedle, dwa wieżowce stały. Mężczyzna wyszedł z klatki, ja stałem na parkingu, to mi machnął, żebym tam dalej bliżej pod klatkę podjechał. Wsiadł mi do auta i mówi do mnie, że on jest tym odbiorcą tej przesyłki. Ja mówię, proszę bardzo, to jest pana, dałem mu paragon na tą kwotę, na ile kurs był opłacony.
Okej, czyli dostarczył pan przesyłkę, nie wnikając dalej. I to na czym to, co dalej się działo?
Oczywiście.
Dlaczego pan to opowiada?
No pan poprosił osobiście jeszcze, mówi, czy może wziąć ode mnie wizytówkę. Ja mówię, oczywiście, skoro panu zrealizowałem zlecenie, to wizytówkę panu dałem, wyciągłem z kieszeni i mu dałem, bo każdemu dawałem. Po prostu nie, jak ktoś jechał, coś zgubił, jak miał moją wizytówkę, to zawsze.
Okej, i ta wizytówka posłużyła do dalszych tego rodzaju zleceń, tak?
Tak, i z tego, jak wyjeżdżałem z Bytomia, to on mi, jak się wyjeżdża z Bytomia, jest duży CPN, jest duże rondo. Na wysokości przed tym rondem mi zadzwonił, mówi, że jeszcze zapomniał mi powiedzieć, mówi, że jest taka sprawa do zrealizowania, że pracownik przekazałby drobną kwotę dla tego pana Mirka w Raciborzu. Mówi, to jest, ja mówię, przecież da mi pan zarobić, ja dziękuję, że nie. Mówi, bardzo pana proszę, mówi, bo on tam czeka, potrzebuje coś załatwić. Ja mówię, co to ma być? On mówi, proszę pana, to będzie kwota 700 zł i telefon komórkowy w środku. Mówi, pracownik wyjdzie, on mówi, podał mi adres, panu to przekaże, pan zawiezie, on przyjdzie na postój, do pana to odbierze. Ja mówię, no dobrze. I powiedział mi, że z uwagi na to, że to zrealizuje, żebym z tej kwoty 50 zł potrącił. Czyli zostało 50 zł wziąłem i w dalszym ciągu było w tej przesyłce 650 zł i ten telefon. Jadąc do Raciborza, mężczyzna się zadzwonił, przedstawił imieniem Mirosław i mówi, z uwagi na to, że dzisiaj jednak się nie pojawi, bo mu coś tam wyskoczyło, mówi, zadzwoni w późniejszym terminie, a ja żem po prostu Oczekiwał na telefon, no i wtedy mu oddam tą przesyłkę.
Czy panu to zachowanie nie wydało się trochę dziwne?
Myślałem, że przyjdzie, odbierze, co nie?
Mhm, mhm.
Rozmawiałem o tym temacie z moim kolegą, który pracował w policji, aktualnie ten pan nie żyje. I mi powiedział, nic złego nie zrobiłeś, jakąś tam usługę, zlecenie komuś zrealizowałeś. Mówi, czekaj na miejscu, coś się przyjdzie, zjawi to. Mówi, jest duży zakład karny, może w Raciborzu coś tutaj wyjdzie. No mówi, nie wiadomo, mówi, ale to, mówi, to jest prozaiczna sprawa życiowa. Takie sytuacje na...
A nie kusiło pana, żeby zajrzeć do którejś z tych przesyłek?
No ja to było otwarte, bo jak ten mężczyzna mi dawał, to pieniądze były i ta komórka, on mi to pokazał.
A no to pieniądze i komórka, tak? Tak. Mhm. No i co? I co dalej?
Ten pan się odezwał jeszcze jesienią, powiedział, że jest za granicą, w dalszym ciągu go nie ma.
<laughs> No to już dziwaczne zupełnie.
Odłożyłem to i to leżało w garażu. I zadzwonił mi w marcu 2018 roku, 18 marca, że on czeka na postoi, a mnie nie ma. Ja mówię, wie pan co, ja jestem w domu na warsztacie, naprawiam samochód. Niech pan przyjedzie do tej mojej miejscowości pod Kościół. Ja mówię, ja panu zejdę, oddam tam panu przesyłkę. Ale mówi, jak pan jeszcze pracuje, mówi, nie będę pana fatygował, to niech sobie pan dokończy tą naprawę. On zadzwoni w późniejszym terminie do mnie. Ja mówię, to dobrze, co nie.
I co, odebrał w końcu?
Zadzwonił chyba 25.
Mhm.
Mówi, że on jest w dalszym ciągu za granicą i kierowca jedzie.
Był na postoju, a teraz jest znowu za granicą?
No nie wiem, to po paru dniach zadzwonił. Ja się, wie pan, jak się ma swoje życie, dom, praca, naprawa samochodu, reklama wizytówki.
No ale on zeznawał jakoś bardzo krzywo. Tu jest na postoju, tu znowu za granicą i pana to nie zastanowiło?
Ja mieszkam przy granicy. W Raciborzu to zdarzali się klienci.
A, no tak. To można być za granicą w 5 minut, tak?
Tak.
No tak.
Ja zawsze pod tym kątem myślałem, bo ja nieraz miałem klienta normalnego, przyszedł klient czeski z zakupami, mówi, że zamówił kurs, przypuśćmy miejscowość, podaje mi nazwę, ja mówię, ale takiej miejscowości nie ma, mówi, to jest za granicą w Czechach.
Mhm.
I przyjechałem do Sudli, przypuśćmy, jeszcze przyjechałem 7-8 km, już byłem w innym państwie. Do Opawy, do Ostrawy kursów się zdarzały.
Mhm, mhm. Aha, aha, aha. Czyli pan jest takim, był międzynarodowym kurierem pan.
No to jest miasto położone przy granicy, takie kursy się zdarzały. Na policji podczas zatrzymania też zeznawałem, że zdarzały się takie kursy różnego rodzaju.
Aha. Tak, bo gdyby w Warszawie ktoś mówił, że był na postoju, a za chwilę był za granicą, to by było dziwne, a tam to nie dziwne, bo to jest rzut beretem, tak?
I proszę pana,
No i co się w końcu stało? Woził pan te przesyłki, tak?
tak,
Jeszcze jakąś przesyłkę pan woził?
25 byłem, zawiozłem małą przesyłkę, tak jakby mały telefon zapakowany. Kierowca przyjechał porządnym busem, przedstawił się, że on ma tą mi przesyłkę przekazać, a tego pana nie ma, jest za granicą.
I z kolei ten mężczyzna jak dzwonił, bo ja nie chciałem jechać wtedy pierwszym razem. No to mówi do mnie, żebym oddał mu ten telefon i mówi z tej kwoty, mówi niech pan mu da 250 zł, a pieniądze pan ma w razie czego, mówi, ale pan pojedzie na miejsce do Siemianowic, to pan się z tym starszym gościem rozliczy, co nie?
Mhm.
No to ja miałem, rozumie pan, myślałem, że te pieniądze są gwarancją, ja mówię, przecież ma pan odebrać. Nie, nie, mówi, bo te plany się zmieniły. No i ja temu kierowcy oddałem za pierwszym razem telefon i kwotę 250 zł z tej koperty, co tam były te 650 zł. No i ten kierowca wziął, podziękował, pojechał. A ja z kolei otrzymałem od niego telefon, żebym jechał do Siemianowic. Podał mi adres. I w Siemianowicach pojechałem. Jakiś tam był skwer najpierw. Ja mówię, że już tu dzwonił mi, że jestem. Panie, mówi, ja już jestem w mieszkaniu, to podjedź pan na osiedle. No i przyjechałem do osiedle domów, cztery bloki były, jeden za drugim, w rzędzie ustawiony, szkoła była. No i wyszedł ten sam mężczyzna, co był za pierwszym razem.
Mhm. I co wziął?
No odebrał tą przesyłkę i mówi, za kurs ma zapłacone, że ja mam zapłacone z tej kwoty, która panu została. Ja mówię, tak, bo zostało 400 zł. To mówi, to pan zapłacony za ten kurs. No i później on mówi do mnie, że on mi da jeszcze jeden telefon. Czy kartę mi dał telefoniczną. Bo mówi, jego nie ma, on potrzebuje mieć z nim kontakt. Ja mówię, to o co tu chodzi? No mówi, wie pan, no nieraz tak jest, że za granicą mężczyzna nie może kupić sobie telefonu, co nie, bo by musiał rejestrować. Ja mówię, no ja mówię, no zgodziłem się, wziąłem tą kartę i pojechałem do Raciborza. I on z kolei później mi zadzwonił.
Ale to pan chyba nigdy kryminałów nie oglądał.
Nie oglądałem.
Bo proszę pana, w każdym kryminale to dokładnie to, co oni, to wygląda na działalność przestępczą. Panu to nie przyszło do głowy?
Nie przyszło mi do głowy. Proszę pana, prowadząc samochód, jest pan w ruchu, to pan myśli o przemieszczaniu się, o tym, żeby bezpiecznie eksploatować ten samochód, żeby wypadku nie spowodować, nikogo nie przejechać. Ja byłem i żeby zarobić.
No i żeby zarobić też. No dobra. I teraz ja rozumiem, że pan no, grzeszył taką naiwnością, że pan się nie domyślił, że to jest coś nie tak, tak? I w końcu co się stało?
No i był jeszcze ostatni kurs. Z kolei ja się z nim mówiłem, woziłem klientkę, pasażerkę miałem, z którą panią jeździłem po sklepach po Raciborzu. I on mi dzwoni. To się umówiłem z nim ostatnim razem pod centrum handlowym pod Auchan. Czekałem na niego pół godziny. On mówi do mnie, zadzwonił, mówi, że jednak w dalszym ciągu ten kierowca jest zmęczony i że on by jeszcze raz mnie prosił, żebym zrealizował zlecenie. Ja mówię, to pan będzie w tym busie? Ja nie wiedziałem do końca, czy on będzie, czy on jedzie, czy nie jedzie. Taka z nim była rozmowa, co nie. Z początku odnosiłem wrażenie, że ten mężczyzna w tym busie będzie, przyjeżdżając do tych Wrót. No ale przyjechałem, tego pana nie było. No i ten pan mi przekazał przesyłkę taką w formie kartonu po bucikach dziecięcych i to było zawinięte taśmą. Wszystkie te przesyłki zawsze były taśmą zawinięte. No to myślę, no, chłop jechał za granicę, coś tam do tego starszego mężczyzny, no i on mówi, że To jest na tyle, co nie?
Mhm.
No i on pojechał. Ja to wziąłem, ten mi zadzwonił, żebym jechał.
I nigdy pan nie zajrzał do żadnego z tych pudełeczek.
Nie zaglądałem do środka, bo to było zapakowane. Gdybym zajrzał, to bym całą tą przesyłkę zniszczył, to by ona by była roztargana, zniszczona.
No dobra, nie zajrzał pan i szkoda, no.
No i po prostu pojechałem, tym razem mi tylko powiedział, żebym jechał do Katowic, ale on mówi do mnie, co z tym telefonem? Ale stojąc pod tym centrum handlowym w Auchan w Raciborzu, mu powiedziałem, że chcę mu oddać ten telefon i zakończyć temat od razu. Że kończymy temat, że chcesz się z nim rozliczyć. No to on mnie twierdził, że on odbierze ten telefon, myślał, że on w Rudach będzie odbierze. Jego nie było, no to zlecił mi, żebym to zawiózł do Katowic i mówi, a czy ja naładowałem ten telefon? Ja mówię, no jest, ja mówię, to go podładuję, ten swój wrzuciłem do schowka, podłączyłem, tamten naładowałem. I on jadąc do Katowic podał adres, gdzie mam się udać. I to było ulica w centrum, przy PKP, jest rondo, przy wiadukcie się zjeżdża i pierwsza w lewo.
Mhm. Mhm.
Jak wjechałem w tą ulicę, wjechałem 20 metrów, droga mi się kończy, bo jest nasyp kolejowy, czyli droga ślepa.
Mhm.
Myślę, gdyby to było w nocy, trochę dziwna sytuacja, ale w dzień. No ale patrzę się, chciałem zawrócić, ten mężczyzna się pojawił, co nie? No i przyszedł i mówi, że po tą przesyłkę.
Mhm.
Otworzyłem bagażnik, on sobie to wziął, zapłacił mi kwotę 400 zł. I mówię, że oddaję od razu telefon, zakończamy temat. Ja mówię, bo pan Mirosław nigdy się nie zjawia w Raciborzu. On mówi do mnie, no bo tak mu wypadło. A ja mówię, a czy może pan mu powiedzieć, żeby on po prostu zadzwonił do mnie? A w trakcie musiałem ten telefon oddać. On mówi, że on telefon ode mnie nie bierze, bo on się zjawił w Raciborzu po ten telefon. Także za kurs miałem zapłacony.
A czy na ten telefon były do pana telefon? Ktoś dzwonił?
Nie, on tylko raz do mnie zadzwonił.
Ale na ten telefon czy na pański?
Na ten telefon niby jego, co miał odebrać.
A, no to chodziło o taki... No dobra, wiadomo o co chodzi.
I ja wyjeżdżając z Katowic, on zadzwonił na mój telefon i mówi do mnie, czy mam za zlecenie zapłacone. Ja mówię, tak, ten starszy pan, nie wiem, czy to był jego ojciec, czy tam z rodziny ktoś. Ja mówię, był, zjawił się, odebrał. Ja mówię, ja panu dziękuję, mówię, ale wie pan co, pan ma być w Raciborzu, pana nigdy nie ma. Bo zacząłem się już dopytywać, co nie? Ja mówię, wie pan co, ja mam żonę, córkę, no bo w nocy, jakbym wjechał w ten, miałem przypadek, że kiedyś w takie miejsce wjechałem, to byłem pobity, co nie? Okradli mnie, pobili. Takie miałem skojarzenia dziwne.
Czyli zaczął pan mieć podejrzenia.
Za tym ostatnim razem. No ale już przesyłkę oddałem, pojechałem do domu.
I co? I to na tym się skończyły te kursy?
Na tym się skończyło. W międzyczasie, w kwietniu 2019 roku był wywiad z moim kolegą, bohaterskim taksówkarzem z Raciborza, panem Bogdanem, gdzie pan Bogdan się rzekomo zorientował, bo on się zorientował dzięki temu, że inny mężczyzna z radiotaksji wiózł kobietę do Opola i ta pani została przewieziona przez raciborskiego taksówkarza i w Opolu oddała też potężną kwotę oszustom. Już z nim nie wracała, ale z kolei policja była u niego i on powiadomił swoich kolegów z radiotaksji. Ja w radiotaksji w Raciborzu nie jeździłem, jeździłem samodzielnie, w innej korporacji Brawo.
I dopiero po tym fakcie się dowiedziałem, po tym wywiadzie, że taka sytuacja była.
Czyli pan dodał 2 do 2 i zorientował się, że pan też brał udział w jakiejś działalności nielegalnej.
No później tak właśnie coś myślałem, ale po pogrzebie pana Bogdana przyjechała do mnie policja sama.
Ale zaraz, bo ten Bogdan się nie żył? Co się z nim stało?
No po wywiadzie się powiesił.
A udzielił wywiadu, że brał udział w działalności przestępczej bez swojej świadomości, tak?
Nie, on się zorientował, że kobieta może być oszukana.
No tak, że go po prostu wykorzystali, żeby skrzywdzić ludzi, tak? I co? I powiesił się. I jak on się powiesił, to pan już wiedział, że coś jest nie tak. Bo to, a co pana, czy okoliczności były podobne, które on opowiadał, tak?
No, że coś... I drugi taksówkarz mi powiedział, że słyszał, że jakieś były kursy do Bytomia czy gdzieś. Że inni taksówkarze też jeździli. Ja mówię, ja też miałem 2-3 kursy gdzieś tam tamtym.
Ale właśnie z tymi przesyłkami, a nie z pasażerami.
Ale nie wiem z czym. Ja tego nie wiem.
Aha, aha.
Bo ci dwaj panowie jechali z pasażerami.
Aha, aha, aha. No to, że kursy do Bytomia to na Śląsku są dość częste, nie? To nic dziwnego.
No często.
No dobra, i teraz co się na koniec dzieje?
Przyjeżdża policja 5 czerwca 2019. Przyjeżdża trzech panów z Gliwic i trzech panów, czy dwóch, już nie pamiętam dokładnie ilu było, z Katowic Komendy. Mają jakiś dokument od pana prokuratora i pokazują, mówią, że jestem zamieszany w oszustwa na wnuczka i na policjanta.
Mhm, mhm.
I mi mówi, podaje daty. Ja mówię, proszę pana, nikomu nic nie, od starszych ludzi żadnych przesyłek nie odbierałem, ale pan przewoził. Ja mówię, jeżeli przewoziłem, mam w garażu notes z kursami zapisanymi, to 100%, jeżeli robiłem te zlecenia, bo on mi podawał daty, tych dat nie pamiętałem, nie byłem w stanie spamiętać, ale poszliśmy do garażu, wyciągłem notes z auta i te daty były potwierdzone, te kursy miałem zapisane. Z tymi datami, jak niby te osoby były oszukane.
Mhm, mhm. Pan zawsze zapisuje wszystkie kursy?
No to pan... Przeważnie te kursy zapisywałem, bo nieraz tak się zdarzało, że ktoś przyszedł, zgubił coś tam, coś tam.
A, no tak.
I prowadząc tą działalność, no to musi pan na bieżąco te koszty sumować, żeby się utrzymać, czy panu... To...
Rozumiem, czyli to była jeszcze taka jak księga przychodów i rozchodów, tak?
Tak.
Dobrze, i co? I oni pana co? Zatrzymany pan był?
Tak, byłem na 2 dni zatrzymany.
No 2 dni tylko.
Na 2 dni, tak.
Mhm.
Na policji, policja mi nie powiedziała, że muszę mieć, że mam prawo do obrony, do adwokata.
Dobra, ale okej, źle pana potraktowali, ale ostatecznie czy uniknął pan kary za to, co pan robił nieświadomie?
Podczas pierwszej rozprawy w sądzie rejonowym w Gliwicach zostałem uniewinniony. Również ci dwaj panowie kurierzy, którzy wykonywali swoją działalność w formie tych usług kurierskich, do dzisiaj prowadzą w Gliwicach, też zostali uniewinnieni.
Mhm. Mhm.
I po tej rozprawie pani mecenas, która mnie broniła, wychodząc z sądu ze mną, powiedziała mi, żebym uważał, kogo przewożę, bo mówi, w tej sprawie jest zatrzymany też wysoki rangą policjant.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że coś jest na rzeczy. Tak mi powiedziała. Po tej rozprawie pan prokurator zrobił odwołanie, apelację i się zaczęły kolejne rozprawy.
Ja byłem w sumie na 9 rozprawach w sądzie. Ci panowie byli tylko na 2. Nie pojawiali się na kolejnych rozprawach.
Ci inni taksówkarze.
Ci panowie, co mają tą firmę przewozową, bo oni mają busy.
No tak, tak.
Oni się nie pojawiali. I później podczas tych drugich rozpraw za każdym razem inny prokurator, inne pytania, inne zadawania. I oni powiedzieli, że ja po prostu zmieniłem zeznania, że ja świetnie wszystko wiedziałem. Nie sposób się zorientować, jeżeli się wykonuje usługę. Jeżeli ktoś do pana dzwoni uprzejmie, stara się pana podtrzymać, że on jest rzetelnym klientem. I w tej formie to było, bo jak nieraz był klient opryskliwy, wulgarny, to od razu się rezygnuje z takiego kursu.
No tak, no raczej się nie przyjmuje klientów, co do których się wątpi, czy zapłacą, prawda?
Tak.
A oni płacili rzetelnie, tak?
Ja brałem to pod uwagę, to był stabilny klient wypłacalny.
Mhm, mhm. No dobrze, i w końcu co? Dostał pan jakiś wyrok?
Tak.
Ile?
W drugim tym sądzie apelacyjnym prokurator odniósł skutek taki, że z uwagi, że ci państwo, którzy byli oszukani w tych sprawach, jedna pani była rzekomo na kwotę 25 tysięcy oszukana, druga pani na 35 i najstarszy mężczyzna, emerytowany pułkownik Wojska Polskiego, został oszukany na kwotę 185 tysięcy.
Mhm.
I policja zarzuca, że w tych przesyłkach były te wszystkie kwoty zdeponowane. W aktach sprawy wychodzi też, że ostatnim razem ten pan kurier był dwa razy u tego pana i dwie przesyłki odbierał. Czyli ja dopiero z akt sprawy się dowiedziałem, w sądzie o tym się nie dowiedziałem, że przewoziłem jedną z dwóch przesyłek od pana tego starszego. Ten pan, który oddał tą przesyłkę z tą największą kwotą po tym wszystkim, nie wytrzymywał, nie wytrzymał i zmarł.
Mhm. Znaczy coś mu się stało z sercem, tak?
Tak.
Rozumiem, no bo to są przeżycia. Proszę pana, i co, jaki wyrok zapadł?
Wyrok jest taki dla mnie, że mam 3 miesiące. Wyrok jest. Ja przepraszam, bo ja mam, niespójnie się nieraz wypowiadam, bo też jestem po udarze mózgu. Wyrok jest, orzeczenie sądowe z wyrokiem jest w postaci 10 miesięcy na 3 lata w zawieszeniu aresztu.
Mhm. I ile już czasu tego zawieszenia minęło?
Plus do tego w kwietniu był wyrok.
A, to jeszcze się zaczął, ten pierwszy rok, tak.
To się dopiero zaczęło. I w kwietniu był ten wyrok i też jest do tego wyroku dodana spłata długu solidarna. To jest 200, naprawa szkód 245 tysięcy.
Czyli naprawa szkód, tak?
Ja zarobiłem tylko 1200 zł, panie Piotrze. Za 1200 zł mogą mi wszystko zabrać. I widzę, że do tego idzie.
Albo pan się boi, że panu zabiorą dom, tak?
Tak, bo tamci panowie nie mają nic.
Aha, aha, aha.
Ten dom to jest to, co mam, więcej nie mam.
A jak rodzina przyjęła tą sytuację?
Córka mi się załamała.
Jak to się załamała? Zachorowała?
Zachorowałem, zaczęła mniej jeść, nigdzie nie wychodziła.
No ale co, zdiagnozowano córkę?
Później, tak, później żona po prostu jeździła z żoną do pani psycholog. Troszkę porady pani psycholog pomogły w tym temacie.
Mhm. To, ale rodzina pana wspiera?
No teraz widzę, że rodzina tak rozmawia ze mną, ale nikt się nie chce po prostu w stosunku do tej sprawy wypowiadać.
A panu na czym bardziej zależy? Bo ja rozumiem, że droga sądowa jest wyczerpana, tak? Jeszcze pan coś próbuje z tym zrobić?
Tak, że po prostu, że to nie jest przypadkowe oszustwo, bo w tych sprawach jest 30, pani prokurator jedna mi powiedziała, że 30 kolejnych rozpraw tego typu jest. Coś jest, to jest celowa prowokacja. Policja mówi, że niby ci panowie są za granicą, nie są nieuchwytni, a sprawcy tak, ale też
Ci sprawcy, tak? No dla pana ten jeden był nieuchwytny, bo tylko dzwonił.
tak. Nawet, ale ten mężczyzna, który oddawał mu te przesyłki, nawet policja nie chce jego rysopisu, twierdzą, że jest nieuchwytny. Czemu nie sporządzono rysopisu?
No dobra, i co? I myśli pan, że się uda jeszcze zmienić ten wyrok jakoś?
Mężczyzna, który w podobnej sprawie był 7 miesięcy zatrzymany w areszcie w Raciborzu, został uniewinniony. On jechał ponad 20 razy i zatrzymali go z pieniędzmi. I w ten sam sposób oglądałeś...
No tak, ale pan przegrał apelację, czyli co właściwie?
Tak.
Już pan zostanie z tym wyrokiem.
Wyrok zostanie. Ale chciałbym jeszcze zawalczyć o tą kwotę.
Mhm, mhm.
O tą spłatę. Bo ja nie jest...
Bo się pan boi, że po prostu zlicytują panu dom, tak?
Tak, ja nie jestem tego w stanie po prostu spłacić.
Mhm. A jak pan straci ten dom, to gdzie pan będzie mieszkał?
Nie wiem.
Mhm, mhm. I co, i rodzina, żona, córka też się tego boją, tak?
Tak.
No dobrze, a czego pan oczekuje po mnie? Co ja mogę dla pana zrobić?
Ja pisałem już w tej sprawie do telewizji. Rozmawiałem z jedną pani redaktor i ona mówi, że to też jest jawna prowokacja, że ktoś po prostu wykorzysta moją nieświadomość.
No, pan tak twierdzi, sąd uznał inaczej. I teraz co?
Panie Piotrze, ja nie zostałem z niczym zatrzymany, a sąd wydał wyrok i wydał nakaz zapłaty. Ja nie mam wyjścia, ja się muszę do tego wyroku stosować.
A z czego pan teraz żyje? Bo już pan taksówką nie jeździ.
Nie jeżdżę taksówką, mam jeszcze inną pracę, załatwiłem sobie w 2020.
A dlaczego pan nie jeździ taksówką?
No bo został wydany wyrok, a ten wyrok jest...
A jako karany nie może pan być taksówkarzem, bo to jest zawód zaufania, tak.
Tak, i w tym momencie nie mogę, tak.
I co?
Ale byłem też...
Ale i co, po jaką pracę pan teraz wykonuje?
Pracuję w dużym zakładzie pod Raciborzem na dziale stolarskim.
Mhm. I co pan tam robi? Meble?
Mebli nie robimy, robimy obudowy do okien.
Ale co pan robi konkretnie tam?
To jest tak zwana nazwa fachowa, stojaki drewniane wykonujemy pod okno.
Mhm, mhm, mhm.
No dobrze, czyli jakoś pan nam daje radę, ale nie na tyle, żeby spłacić taką wielką kwotę.
To jest potężna kwota.
Mhm, mhm. I co ja mogę dla pana zrobić? Bo ja ciągle wracam do tego, bo bardzo mi pana żal oczywiście.
Byłem też u jednego adwokata i on mi powiedział, pan jest niewinny, ale on to prześledził te wszystkie dokumenty i mu powiedział, że to jest prowokacja ze strony policji. Mówi. To jest jawna prowokacja ze strony policji i oni się śmieją, bo mówi, oni tylko dążą, mówi, żeby pana skazać, żeby pan poniósł konsekwencje za inne osoby.
Jak?
Mówi, a skoro, mówi, przytoczył mi taki cytat, w nieświadomości, bezprawności czynu wyłącza się winę i odpowiedzialność karną sprawcy. Czyli jeżeli ja nie miałem do końca wyobrażenia, bo sprawca, który chce dokonać tego czynu, musi mieć świadomość, że taką kwotę musi mieć zamiar.
Musi mieć zamiar, tak.
Ja tego zamiaru nie miałem, bo ja chciałem zarobić pieniądze za kurs.
Mhm, mhm, mhm.
Policja zarzuca, że kursy były w nieokreślonych kierunkach. Na postoju wykonując zlecenia nigdy nie ma określonego kierunku.
Mhm, mhm.
Pan się nie dowie, gdzie pan będzie jeździł, chyba że miał pan stałą umowę gdzieś w zakładzie jakiejś pracy, to stałe kursy były.
No tak. No dobrze. I teraz, no właśnie, no ja, to co możemy zrobić? Jak działamy? Bo ja rozumiem, że chciałbym panu pomóc. Oczywiście trzeba zobaczyć akta, sprawdzić, czym się sąd kierował, skazując.
Pan adwokat...
Bo dla mnie najważniejsze jest, jak sąd uzasadnił ten apelacyjny, ten wyrok, bo powiem panu, te 10 miesięcy w zawieszeniu to trochę tak brzmi jak uniewinnienie. Bo gdyby pan w takim przestępstwie świadomie brał udział, to by pan się nie wykpił wyrokiem w zawieszeniu. Czyli uznano, że pan jest niewinny, ale na wszelki wypadek trzeba by panu dowalić 10 miesięcy w zawieszeniu, a przede wszystkim tą kwotę naprawienia szkody, tak? Tak pan to odbiera.
Tu nie chodzi o ten wyrok, panie Piotrze. Tu chodzi o to, że ja posiadam jakiś ten tak zwany majątek i jest z czego ściągnąć.
Mhm.
Przyjdzie prokurator i przyjdzie policja.
Aha, znaczy komornik przede wszystkim może przyjść, tak, tak, tak.
Tak, przepraszam, przyjdzie komornik, przyjdzie policja.
No ale dobrze, no ale pan przyszedł tutaj do Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej i pan miał jakieś oczekiwania, a pan już ma prawnika, który pana reprezentuje.
Tak.
Czyli co ja mogę dla pana zrobić?
Ale powiem panu, rozmawiałem z moim prawnikiem w jego kancelarii.
Mhm.
Powiedziałem mu dobitnie, że on wie o tym bardzo dobrze, to robi policja. To mi powiedział, gdyby on to powiedział w sądzie, to sąd by w to uwierzył.
Mhm.
Ale jak ja to mówię, to mi nie uwierzy. I mało tego, 27 marca w tym roku w Gliwicach zatrzymali 6 policjantów, którzy w ten sposób wyłudzali pieniądze od starszych osób. Tą metodą. Czyli policja jest zamieszana w takiego typu wyłudzenia. Na miejscu. Nie ma ludzi w Anglii. Rozmawiałem z panią rzecznik policji.
A że ci przestępcy nie są wcale w Anglii, tak?
Nie, oni są na miejscu. Ja rozmawiam z panią rzecznik policji, bo też z jednym dziennikarzem z Raciborza chciałem poruszyć sprawę, on tego nie porusza, tylko on mi
A pan się nie boi, że jak pan będzie takie oskarżenia rzucał, to oni się zemszczą?
Niech się mszczą, powiesił się.
Kolega się powiesił, ja bym się bał.
Ja się teraz nie mam czego bać, bo za chwilę nic nie będę miał. Także walczę, rozpaczony jestem.
Czyli pan jest zrozpaczony. I co, chciałby pan, żeby o tej sprawie się dowiedziała cała Polska, tak?
Tak, bo w ten sposób robią taksówkarze w całym kraju.
Ale teraz pytanie, kto, bo wie pan, być może jest tak, jak pan mówi, bo ten wyrok właśnie jest jakoś zaskakująco dla mnie łagodny. Prawda? Bo nie wiadomo, no, 10 miesięcy w zawieszeniu to jest jakby za nic, tak?
W pierwszej fazie było, że więcej, że miałem tam mieć rok i 6 miesięcy bezwzględnego więzienia.
A poza tym jednak w pierwszej instancji pana uniewinnili.
Tak.
Czyli to jest ciekawa sprawa. Tak czy inaczej, mi się wydaje, że trzeba podrążyć, tak? I być może jak uderzymy w stół, to się nożyce odezwą, tak? Jeżeli to oskarżenie padnie publicznie, że w to mogą być zamieszani policjanci, że pan jest kozłem ofiarnym, bo tak pan sam twierdzi, to być może jakieś siły wewnątrz aparatu policyjnego zaczną działać. No, są jakieś służby wewnętrzne, jakaś policja w policji, która powinna takie rzeczy wyśledzić, prawda?
No w tym momencie to sama policja z Katowic udowodniła innym policjantom z Gliwic, którzy brali udział w podobnych sytuacjach. I sądzę, że ta sprawa ma... Właśnie ta pani rzecznik policji z Rybnika mi wytłumaczyła, że te osoby, które do mnie dzwoniły, one są na miejscu. I powiedziała mi, pan był na bieżąco przez nich obserwowany. I policja mi powiedziała na przykład z Gliwic, pan miał o wiele więcej telefonów.
Mhm.
Tak, miałem, może 10 razy do mnie dzwonił, ale ja w pierwszej fazie czekałem na tego klienta, żeby przyszedł do mnie, zjawił się w Raciborzu.
Mhm. Nigdy się nie zjawił.
Nie zjawił się, dopiero później chciałem ten temat zakończyć, bo on napierał, że on chce zarobić, ja mówię, ale gdzie pan jest? No, zawierzyłem temu kierowcy z busa, porządny człowiek, porządne nowe auto.
No tak, tak. Dobra, proszę pana, spróbujemy panu pomóc. Chociaż sprawa jest trudna i jak pan sam zauważył, dość niebezpieczna, bo zadrzeć z policjantami przestępcami, jeżeli tak jest, jak pan mówi, to jest niebezpieczne.
Bardzo trudno.
To nie jest kaszka z mleczkiem, prawda? I pan się na to decyduje.
Decyduję się, panie Piotrze, stojąc w Raciborzu na postoju, jeżeli ktoś do mnie przychodzi, przyszła kobieta z psem i mówi do mnie, miałem dozór policyjny przez 8 miesięcy. I ta pani mówi do mnie, że oni mi dali zarobić, a ja chodzę na nich skarżyć na policję. Ja tak się patrzę na tą panią i zapytałem się grzecznie, w jakiej sytuacji mam się do tego pytania jej odnieść. Ja mówię, o co pani chodzi?
Czyli oni przysłali tą kobietę, tak?
Pani... Czyli celowo ktoś przyszedł i przysłali kobietę. Mało tego, później jeszcze miałem dwa incydenty. Miałem telefon do Czech, żeby jechać, przewieźć przesyłkę. Odmówiłem. I przyszedł mężczyzna z dwoma przesyłkami, kartonami zapakowanymi i prosił, żebym zawiózł pod Racibórz. I powołał się na mojego świętej pamięci kolegę, który był starszy stażem, miał większe doświadczenie, że pan Bogusław mu woził te przesyłki. Ja mówię, aktualnie pana Bogusława nie ma i już nie będzie, bo nie żyje. A ja dziękuję.
A to ten, co się powiesił, tak?
Tak. On się tak, powołał się, tak, na tego pana.
Powołał się na faceta, który z ich winy się powiesił. Niesamowite.
To brzmi jak jakaś powieść kryminalna.
To jest, proszę pana, jak powieść kryminalna, bo to jest...
Chyba będziemy musieli też poprosić koleżanki i kolegów dziennikarzy, żeby pomogli w wyjaśnieniu tej sprawy, bo im więcej światła się na to rzuci, tym bardziej będziemy bezpieczni.
Proszę pana, może jestem naiwny, bo ja jestem po udarze mózgu. Moja żona mówi, że ja nie myślę, ja myślę, ja mam tok myślenia w jedną stronę. Jak coś wykonuję, to już staram się to dobrze wykonać. I nie patrzę się, co dzieje się dookoła. Bo ja wykonując tą usługę, to ja po prostu byłem zwrócony, żeby jechać zgodnie z przepisami i mało tego, po pierwszej wygranej w sądzie też mi pani mecenas zarzuciła, bo tam się czepiali tamtych panów, że zostali zatrzymani z tą kwotą 15 tysięcy. Ja mnie niby z niczym policja nie zatrzymała, ale pani mecenas od tych panów dwóch z Gliwic powiedziała, że policja ostatnim razem rzekomo za mną jechała. To czemu mnie nie zatrzymali? Skoro to było wszystko pod nadzorem policji, czemu ja w tym momencie nie zostałem zatrzymany, proszę pana?
No to tego nie wiemy. Dobrze, dziękuję panu serdecznie, będziemy walczyć.
Dziękuję.
Pozdrawiam.